Jest niedziela, 22 dzień stycznia i dzień dobry po japońsku. Hinan. Imieniny obchodzą Dobromysł, Dorian, Gaudencjusz, Jutrogost, Kasandra, Sulisław oraz Uriel. Wszystkiego dobrego. Mamy dzisiaj święto ostrego sosu, więc jeżeli lubicie, jak pali was w rurę, to lejcie ile wola, ale pamiętajcie, jutrzejszy stolec będzie jak obrady Sejmu, boleśnie nieprzyjemny i paląco nieznośny. 517 lat temu na zlecenie papieża Juliusza II do Rzymu wjechała ekipa 150 Szwajcarów, dając początek Gwardii Szwajcarskiej. 160 lat temu uroczyście zainaugurowano Powstanie Styczniowe. 96 lat temu w Anglii odbyła się pierwsza radiowa transmisja meczu piłkarskiego. 84 lata temu w Paryżu rozegrano pierwszy w historii mecz pomiędzy Polską a Francją. Dostaliśmy w pierdol 4-0. 462 lata temu powstał francuski Mondrala Francis Bacon. 235 lat temu angielski mistrz wieszcz George Byron. 154 lata temu znany ruski czort Grzesiek Rasputin. 146 lat temu kapitalny Bolesław, Bolesław Leśmian. A 102 lata temu Krzysztof Kamil Baczyński. 357 lat temu kopyta wyciągnął szach Jahan I, człowiek, który postawił swojej żonie najlepszy nagrobek w historii, czyli Taj Mahal. 54 lata temu mały radziecki komuszy siusiaczek Siemion Skrynnikow. A 50 lat temu znany tata znanego Kazika, czyli Staszek Staszewski. A pan Jacek na to. Sam zmagam się z nocą. Ja, diabeł kulawy. Ja, marcowy kocur. Szpon wzwyż, miłej niedzieli i do zobaczenia.